Słuchajcie, przed chwilą zobaczyliście ogromną fabrykę benzyny syntetycznej w Policach. To był jeden z wielu ważnych obiektów strategicznych na terenie Szczecina, dzięki którym powstało tak wiele schronów. Za waszymi plecami znajduje się papiernia, która była wykorzystywana też podczas drugiej wojny światowej. Tam dalej, jak popatrzymy, jest huta, w której produkowano podczas wojny e, części do Panter. Dalej jest stocznia, gdzie produkowano uboty, torpedowce i patrolowce. I słuchajcie, te za naszymi plecami, tam za waszymi, jak ten żółty dźwig, już jest Odra. I dzięki Odrze te dzielnice północne Szczecina zostały dzielnicami przemysłowymi. Tutaj pracowali wykwalifikowani pracownicy, pod kątem których budowało się schrony. I na terenie miasta budowano w trzech rodzajach. Pierwszy rodzaj powstaje po nalocie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Pierwszy nalot jest bombowy na Szczecin. On nie wyrządza dużych strat, ale duże zaskoczenie mieszkańców. I niemieckie władze Szczecina wydają decyzję o budowaniu szczelin przeciwlotniczych. Są to płytko pod ziemią zygzakowate, niezbrojone tunele. One mają chronić przed falą uderzeniową i odłamkami. Drugą metodą jest metoda, którą za chwilę zobaczymy, czyli Deckungsgraben. Kopią ogromny rów, ustawiają prefabrykaty słupy i prefabrykaty poprzeczne, wkładają, robią tak dach, robią ławeczki i zasypują to ziemią. Trzecią, najciekawszą, to są te schrony z prefabrykatów, ale po kolei. Wejdziemy sobie teraz do jednego z takich schronów, chodźcie.
O żeż ty, to już tutaj?
No. I zobaczcie, to jest ta metoda, o której mówiłem. Są stawiane pionowe słupy, stawiane poprzeczne prefabrykaty, coś na zasadę budowanego naszego ogrodzenia dzisiaj. Tak samo jest tutaj. I od razu są tu ławeczki, tu są drewniane kołki. Tu jest bardzo blisko, bardzo fajna opelotka. Ta jest brudna, czysta, ale tam jest ciężkie wejście, ale jak chcecie, to świecą jeszcze pasy w ultrafiolecie. Jak chcecie, tam możemy podjechać. I teraz tak, no klasycznie, nie? Łamie się, żeby zapobiec przed fali uderzeniowej. I te opelotki wyposażone są w toalety. Chodźcie, zobaczcie. To jest pomieszczenie toalety. Tutaj stały toalety, tu jest wywietrznik do toalety. Taki klasyczny zygzakowaty tunel.
No to nie taka...
No możemy pojechać do naprawdę najlepszego zachowanego w Szczecinie, to jest blisko, więc jak chcemy, nie? Tylko że tam trzeba się trochę wczołgać. No i tu mamy wyjście, nie? Bardzo klasyczne, ceglane. To jest nie wyjdziemy, bo tam są straszne jeżyny, ale no... To jest bardzo krótki tunel, nie?
Chcecie pojechać do bardzo czystej takiej opelotki, gdzie świecą pasy? Chodźcie. Teraz zobaczcie, ta okolica od wojny się nie zmieniła. Tutaj nie ma nic. Tam u góry, za tymi krzakami, mieściła się mała wioska, Frauendorf. Tam jest teraz troszkę więcej domów, a za chwilę zobaczymy potężny obiekt, który ma trzy wejścia. Dwa z nich były połączone, ale w latach osiemdziesiątych zawalił się jeden z tuneli. Jest to metoda najciekawsza e, z wybudowanych metod na terenie Szczecina, czyli schrony z prefabrykatów, które najwięcej nam mówią o danym obiekcie. Będą daty, podpisy, ale to będziemy mówić w środku jeszcze. Ja wam pokażę, jaką metodą, jak to budowane. To są te najciekawsze. Z prefabrykatów. W Polsce nie spotkałem się w ogóle z taką metodą, oprócz Szczecina. W Gorzowie ponoć jest jedna opelotka wybudowana. Zobaczcie, stawiali stropo, z, na ociosie jeden prefabrykat, drugi, na górę wkładli, za chwilę to wszystko zobaczymy. Robili tutaj do tej strony tylko drewniany szalunek i tutaj wlewali beton. Te zbrojenie było związane. Tutaj są daty powstania tych prefabrykatów. Za chwilę zobaczycie napisy nadzorców, ale nie budowy schronów, a osób, które pilnowały produkcji tych prefabrykatów, które były produkowane w szczecińskich filiach. Ja wam jeszcze pokażę, jak znajdziemy prefabrykat ze szczecińskiej cementowni Sten, ale to on będzie oznaczony. A, tam będziemy widzieć, jak to było budowane. Zobaczcie. Pierwszy z napisów. Anna Krause, Richard Pepke. Tak?
No. Pokaż teraz to.
No. Anna Krause, Richard Pepke. I tutaj coś tam.
A kim oni byli?
To był, jeden był kapralem, drugi czymś, bo kiedyś przetłumaczyliśmy, jeszcze znajdziemy te napisy lepsze i będą tam też podpisywane. Te dwa nazwiska przewijają się w szczecińskich schronach, tak?
Ty, ale to jest Eleonora.
Tak. Na każdym prefabrykacie jest data, ale jeszcze nie Teraz tak jeszcze, nie słuchajcie, na spokojnie, patrzcie. Widzimy, że tutaj ten, ten schron numer jeden, wejście numer jeden, umowne oczywiście, nie? No bo nie, nie, nie wiemy, jakie były faktycznie. Zobaczcie, ono jest niezalane tutaj wszędzie, nie? Ale obserwujcie wejścia, które będziemy wchodzić po kolei. Zobaczycie, w jakim oni są stopniu wykończenia. Czyli ten schron, można powiedzieć, że był budowany jako ostatni. On
Jak to musi wyglądać, nie? Na
Tak? Zobaczcie, jest wyżej o jeden prefabrykat. Skręcamy w lewo, chodźcie na razie, a potem pójdziemy w prawo i będzie dalsza część historii.
A dlaczego jest ten uskok?
No, zaraz nie wiem właśnie, ale to myślę, że to związane jest właśnie z tą radiostacją. Czekaj, ja wam szukam tutaj fajnej rzeczy, tylko nie wiem, czy to jest w tym, czy w tamtym tunelu, ale to jest?
Kwiatki tu są.
O! Są, dobra. Słuchajcie, jesteś, tutaj są tak zwane słoneczka, a z niemieckiego to jest Sten, czyli gwiazda. E, Sten, czyli gwiazda i szczecińska fabryka, która mieści, cementownia, która mieściła się w Podiuchach. Jej filia, moim zdaniem, produkowała właśnie te, te prefabrykaty przez włoskich więźniów i oznaczali to słoneczkiem Sten. Jego syn miał też cementownię, Komet, i niektórzy się kłócą, ale taką płytkę z komety mam i to jest zwykła kometa. To jest produkowane, ja na to mówię słoneczka, ale to z niemieckiego jest gwiazda, czyli Sten, tak? Czyli te prefabrykaty pochodzą na pewno ze szczecińskiej e, cementowni. Blachę, ona ma dwa metry na metr, a rura wychodzi na działkach. No i można by było powiedzieć, że to jest rura wentylacyjna. Ale taka rura znajduje się tylko jedna w tak ogromnym schronie. E, I z mojego doświadczenia, niewielkiego bunkrowego, takie rury były do wyprowadzania kabli. Za chwilę zobaczymy drugą bardzo ciekawą rzecz w tym schronie, jaką są schody. Następny uskok terenu. To jest niespotykalne w szczecińskich podziemiach. Patrzcie, oryginalna deska jeszcze nie odpadła. Widzicie? Tak szalowano, tutaj wlewano ten beton. Kładli tutaj deski, tu wbijali takie drewniane kołki. To, to, to wszystko się rozpadło. trzydziesty ósmy An Jul coś tam. Au Jul.
Ale a, trzydziestego ósmego sierpnia. Au to jest sierpień, nie?
August.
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 No, no to, to tak jak będziemy szli, tak będziemy na spokojnie, bo ja to tak lubię sobie tu posiedzieć parę godzin i tak przejść, ale...
To jest sierpień.
Schron ze schodami.
Zobaczcie, jaka tu jest ciekawa rzecz. Idziemy do góry. No jest to wręcz naprawdę... Uwaga, duży nietoperz, nie budzimy go.
Jezu, zamknąłem.
No bo będą awantury.
O kurwa.
Zobaczcie, dochodzimy do kolejnej krzyżówki. W prawo byśmy połączyli się jeszcze z tamtymi obiektami dwoma, ale w lewo schodzimy znów z powrotem w dół, czyli następny poziom miał być budowany na dół.
Jest tu bardzo ciekawa rzecz, zobaczcie. Jest tutaj taki kwadrat wycięty w stropie. Widzicie? Jest kwadrat w stropie, a zobaczcie, Niemcy, wiedząc, że tam będą później produkować, już odprężeni zostali widać, za